Jest pół do szóstej, a tu ciągle jasno. Jestem w Madrycie, w samym centrum. Tak wygląda centrum Madrytu. Ruch straszliwy. O, jakaś para się obściskuje pod latarnią. Tak wygląda centrum Madrytu. O, jest Julio. Sobie siedzi. Mój kompan zaniemógł. A ja, korzystając z okazji, wybrałem się do muzeum, do Prado. Nie byłem ostatnio. Padał deszcz, było już zamknięte, jakieś święto, czy cholera wie co. No dziś nie potrafię sobie odmówić. Jestem gotów poświęcić na ten cel 12 euro. No i z przyjemnością zobaczę Prado. Byłem już w Uffizi, byłem w Louvre, byłem w d'Orsay, też w Paryżu. Byłem w Tate Gallery, ale nie byłem w Prado. Idę do Prado. Jest tam chyba parę fajnych, olejnych obrazów, które bardzo chciałbym zobaczyć. I tyle. I tak wygląda cały czas Madryt. Ludzie spacerują, jest ciepło, jest 18 stopni. Wybrałem się w takim, o, może trochę wsiowo wyglądam, ale tak to wygląda. Wszechobecne wachlarzyki, z bykiem też może być. I mali ludzie. Wszystko liliputy. Na razie.